Otóż do tej pory w wyborach samorządowych, zresztą nie tylko, stosowaliśmy wyłącznie zasadę ordynacji proporcjonalnej, według której, by głosy zdobyte przez kandydatów w ogóle mogły być brane pod uwagę, to komitety, z których oni startują, muszą przekroczyć 5% próg frekwencji. Następnie głosy są albo wzmacniane, jeśli ta frekwencja była wysoka, albo osłabiane, jeśli frekwencja była niska. Większa jak 5%, ale jednak niska. I tak, mając dwóch kandydatów startujących z dwóch różnych list, którzy otrzymają jednakową ilość głosów, to przez to, że w przeliczaniu tych głosów bierzemy pod uwagę frekwencję całej listy, to te głosy mają po prostu różną wagę. I mamy potem takie sytuacje, że ktoś, kto dostał 250 głosów, nie wchodzi do rady, a ktoś, kto dostał 200 głosów, wchodzi. I zauważmy teraz, jakie komitety mają największe frekwencje. Bo nie przecież to jest założone przez na przykład znanego, lubianego pana Kowalskiego zza rogu, bo on nie skupi wokół siebie, nie wiem, 50, 100, 150 prężnych działaczy, nie wystawi ich w wielu listach, na każdej liście po kilka osób, które zdobędą jakieś tam głosy, dzięki temu wzmocnią frekwencję, która przyczyni się do tego, że ktoś z tej listy, na przykład ten Kowalski, będzie miał jakieś realne szanse do wejścia do rady. Nie. Pana Kowalskiego nie stać na taką organizację kampanii wyborczej. Nie ma na to ani czasu, ani ochoty. Na takie akcje stać przede wszystkim komitety założone przez partie polityczne. I mamy tutaj odpowiedź, dlaczego chcąc prężniej angażować się w jakieś sprawy samorządu lokalnego, jesteśmy niejako zmuszani do działania pod egidą jakiejś partii politycznej. Bo w przeciwnym razie nasze szanse otrzymania mandatu radnego są sztucznie przez system przeliczania głosów pomniejszane. I chciałbym nadal nawiązać do tej naszej lubiącej politykę ordynacji proporcjonalnej. Zwróćmy uwagę, że w interesie komitetów wyborczych jest posiadanie na swoich listach kilka osób, co najmniej kilka osób. Ponieważ każda z nich dostanie swoje głosy, to wzmocni frekwencję i tak dalej, i tak dalej. Już wiemy o tym. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na to, aby nie pomniejszać roli ludzi, którzy pomimo tego, że są niemalże pewni, że nie dostaną się do rady, to jednak kandydują w wyborach. Takie osoby mają olbrzymi wkład w tym, żeby osoba, która na ich liście otrzyma największą ilość głosów, miała jakiekolwiek realne szanse otrzymania mandatu radnego. Tak jest po prostu ten system, tak to działa.